Polonii na własnym torze. Jeśli bydgoszczanie wygrają, mogą zapewnić sobie brązowy medal, a goście chcą także zwyciężyć, aby walczyć nadal o złoty medal z drużyną Apatora Adriany Toruń. Zabraknie w drużynie Top Secret Włókniarza kontuzjowanego Andreasa Jonssona, który potłukł się na ostatnim Grand Prix Czech. To już wyścig pierwszy, Ułamek i Pietrzyk kontra Tomasz Gollob i Mirosław Kowalik. Tomasz Gollob w kasku czerwonym, najlepiej ze startu, Kowalik nieco słabiej, jedzie na ostatniej pozycji, a teraz musiał przyspieszyć nieco Tomasz Gollob, aby odeprzeć ten atak jadącego w kasku żółtym Sebastiana Ułamka. Wielu zastanawiało się, jak Sebastian Ułamek będzie radził sobie na torze po tej kontuzji. On nie miał pojechać w tym meczu. E, po piątkowym treningu nie podjął decyzji, miał wcześniej już w środę wsiąść na motocykl, ale także zdecydował, że jeszcze jest za wcześnie, ale w sytuacji, kiedy okazało się, że w drużynie częstochowskiej zabraknie w tym spotkaniu Andreasa Jonssona, Sebastian Ułamek powiedział, że mimo odczuwalnego ciągle lekkiego bólu wsiądzie na motocykl i pomoże kolegom w tym, aby zwyciężyć na torze w Bydgoszczy, a to dla gości bardzo ważne, jeśli chcą spokojnie przygotowywać się do dalszych spotkań, a prawdopodobnie i tak o tytule Mistrza Polski zadecyduje dopiero ostatnie spotkanie dwudziestego pierwszego września właśnie na torze w Częstochowie. Top Secret będzie podejmował Apatora Adrianę. Kończy się wyścig pierwszy, remis trzy do trzech, Tomasz Gollob trzy punkty, dwa Sebastian Ułamek, jeden Artur Pietrzyk i bez punktów w tej gonitwie Mirosław Kowalik. W wyścigu drugim z toru pierwszego Michał Robacki w kasku czerwonym, jego partnerem Mark Loram w kasku niebieskim, a goście Ryan Sullivan w kasku żółtym i Grzegorz Walasek w białym. Znakomicie Ryan Sullivan ze startu, ale nie odpuszcza tam Michał Robacki, wchodzi przy krawężniku, ależ pociągnęło mu motocykl i to pozwoliło wyjść na prowadzenie. Czy teraz Mark Loram powtórzy manewr Michała Robackiego? Jedzie blisko przy krawężniku, Sullivan nieco szerzej, ale tam jeszcze nie odsypała się odpowiednio nawierzchnia i w początku zawodów, jak to zwykle bywa, lepiej jeździ się przy krawężniku. Znakomicie wykorzystała to para bydgoskiej plus Polonii, Robacki i Loram na dwóch pierwszych miejscach jadą bardzo blisko siebie. Teraz Walasek wyprzedził już Ryana Sullivana. Sullivan nie najlepiej spisał się w Grand Prix Czech na torze Marketa w Pradze. Dobrze pojechał tam Rune Holta, ale jego zobaczymy dopiero w kolejnym, trzecim wyścigu tego spotkania. Ciągle pięć do jednego podwójne prowadzenie gospodarzy. Loram teraz przed Michałem Robackim, ale wyraźnie widać było, że Michał Robacki wypuścił do przodu Marka Lorama. Defekt motocykla w tym momencie Grzegorza Walaska i podwójnie zwyciężają gospodarze. Mark Loram trzy punkty przed Michałem Robackim, dwa i jeden zdobywa Ryan Sullivan po defekcie, bez punktu Grzegorz Walasek.
W wyścigu trzecim wspomniany wcześniej Rune Holta w kasku żółtym z pierwszego toru, obok niego Jacek Gollob, Zbigniew Czerwiński i Grzegorz Czechowski. Zbigniew Czerwiński w kasku białym zastępuje tutaj w ramach rezerwy Adama Pietraszko już od pierwszego wyścigu, no a świetnie, najlepiej Rune Holta, on prowadzi bardzo dobrze, wystartował także w kasku niebieskim Grzegorz Czechowski, Junior Plus Polonii Bydgoszcz blisko obok Jacka Golloba i wszystko wskazuje na to, że będziemy mieli remis, drugi remis w tym spotkaniu. Jacek Gollob spojrzał tylko na moment, gdzie jest jego kolega z drużyny i teraz rzuca się w pościg za Rune Holtą. A tam zbliża się coraz bardziej do Grzegorza Czechowskiego Zbigniew Czerwiński. Widzą to Państwo teraz walkę o trzecią pozycję. Czerwiński nieco szerzej na wejściu i ciaśniej przy wyjściu z każdego łuku. Powiększa przewagę Rune Holta, drugi Jacek Gollob. Teraz Czechowski musiał troszkę skontrować motocykl, za bardzo rozpędził się, wpadłby w Jacka Golloba, no a Czerwiński jakby jechał śladem Jacka Golloba, wiedząc, że on jedzie dużo szybciej. Czy teraz wyprzedzi Grzegorza Czechowskiego? Bardzo ostro wypchnął teraz, poniesie pod bandę Czechowskiego. No i proszę bardzo, ostatni łuk i Grzegorz Czechowski spada na ostatnią pozycję, a więc cztery do dwóch wygrywają goście Holta przed Jackiem Gollobem, Czerwińskim i Grzegorzem Czechowskim. dziesięć do ośmiu po trzech wyścigach prowadzą gospodarze. A przed nami już wyścig czwarty. Sebastian Ułamek i Artur Pietrzyk to para gości, a gospodarzy reprezentować będą Mark Loram, on na Państwa ekranach w kasku niebieskim i w kasku czerwonym Michał Robacki z drugiego toru. Raz jeszcze Ułamek, Robacki, Pietrzyk i Loram to obsada wyścigu czwartego. I znów lepiej ze startu częstochowianie, choć Mark Loram założył się już wyraźnie na Artura Pietrzyka, a Robacki przy krawężniku wyprzedza Sebastiana Ułamka i dwaj zawodnicy plus Polonii na prowadzeniu. Teraz chyba trochę nietypowo, bo Mark Loram szerzej, on zwykle jadąc parą woli jechać przy krawężniku. Ciekawe, w którym momencie wymienią się miejscami Loram i Robacki. Teraz spojrzał Michał Robacki, że to zawodnik w niebieskim kasku, a więc jego partner z drużyny wyprzedza go przy krawężniku. Robacki też woli zwykle jeździć przy krawężniku. No a tam do skóry młodemu bydgoszczaninowi dobiera się Sebastian Ułamek. Michał Robacki, dwadzieścia dwa lata, to jego pierwszy sezon jako senior. Średnio osiem punktów w każdym spotkaniu na torze w Bydgoszczy. Nieco słabiej na wyjazdach, ale Michał Robacki tylko w zasadzie w pierwszym meczu tego sezonu właśnie z Top Secret Włókniarzem Częstochowa, kiedy jechał jako rezerwowy, pojawił się na torze dwukrotnie, zdobył tylko jeden punkt, a później było już tylko lepiej.
Wygrywają gospodarze pięć do jednego. Loram przed Robackim. Na trzecim miejscu Sebastian Ułamek, dla, jego, dla niego jeden punkt i bez punktu Artur Pietrzyk. Osiemnaście do dwunastu powiększa się prowadzenie plus Polonii Bydgoszcz. W wyścigu piątym Rune Holta i Ryan Sullivan. Holta w ramach rezerwy taktycznej za Grzegorza Walaska, gospodarze Jacek Gollob i Grzegorz Czechowski. Oczywiście piętnaście do dziewięciu po czterech wyścigach prowadzi plus Polonia Bydgoszcz. Jacek Gollob na prowadzeniu, Czechowski ponownie, bardzo dobry start. Jedzie przed Ryanem Sullivanem. Rune Holta w białym kasku na drugiej pozycji przy krawężniku. Teraz za szeroko pojechał Grzegorz Czechowski. Czy wykorzysta to Ryan Sullivan? Tak. Jest doświadczony Australijczyk już na trzeciej pozycji i bronią w ten sposób częstochowianie remisu w tym wyścigu, choć pewnie trener Andrzej Jurczyński mocno niezadowolony. Wystawił najlepsze, co ma chyba w swoim składzie, a więc Rune Holta i Ryan Sullivan. Liczyli częstochowianie tutaj na zwycięstwo przynajmniej cztery do dwóch. Tymczasem Jacek Gollob bardzo pewnie na motocyklu na pierwszej pozycji. I oj, teraz na moment zachwiało motocyklem Jacka Golloba, ale ciągle jest na pierwszym miejscu. Tylko Rune Holta próbuje dotrzymać mu prędkości, dotrzymać mu kroku, ale Jacek Gollob utrzymuje bezpieczną przewagę. Kończy się ten wyścig piąty. trzy do trzech, Jacek Gollob trzy punkty, zasłużone brawa od kibiców na stadionie w Bydgoszczy. I teraz osiemnaście do dwunastu prowadzenie plus Polonii Bydgoszcz, jakbym wcześniej wywołał ten wynik. Na Państwa ekranach Jacek Krzyżaniak w kasku niebieskim pojedzie z Tomaszem Gollobem w kasku czerwonym, a para gości to Rune Holta, kask żółty i Zbigniew Czerwiński w kasku białym ponownie zastępujący Adama Pietraszko. Najlepiej Tomasz Gollob, tego można było się spodziewać, ale cały czas tam blisko jedzie z trójką, z piątką, przepraszam, Rune Holta w kasku żółtym. Teraz Jacek Krzyżaniak walczy o trzecią pozycję ze Zbigniewem Czerwińskim, jedzie ciągle jako trzeci Jacek Krzyżaniak. No a Czerwiński teraz do krawężnika, ależ z łatwością wyprzedził Jacka Krzyżaniaka Czerwiński. On startował tutaj kilka dni temu w finale zawodów o srebrny kask. Przypomnijmy, że Zbigniew Czerwiński to także trzeci zawodnik indywidualnych mistrzostw Polski juniorów. Bardzo dobrze spisywał się tutaj w czwartkowych zawodach o srebrny kask. No i Nie dziwi pewnie dobra postawa Czerwińskiego, który ma zapamiętane ustawienia motocykla właśnie z tamtych zawodów. Nic nie zmienia się w tym wyścigu. Duże odległości pomiędzy zawodnikami. Tomasz Gollob, widząc, że Krzyżaniak jest ostatni, teraz na jednym kole mija linię mety. Trzy punkty dla Tomasza Golloba, dwa Rune Holta, jeden zdobywa ostatecznie Zbigniew Czerwiński. Bez punktu w tym wyścigu Jacek Krzyżaniak. dwadzieścia jeden do piętnastu, prowadzenie Plusz Polonii. Pietrzyk, Ułamek kontra Czechowski, Jacek Gollob. Ależ poniosło Sebastiana Ułamka, a Jacek Gollob sprytnie wyprzedził jadącego w kasku białym Artura Pietrzyka i Jacek Gollob jest, jest już z przodu. Świetnie także wykorzystał ten manewr starszego kolegi z drużyny Grzegorz Czechowski. No i po raz kolejny Czechowski po dobrym starcie jedzie na punktowanej pozycji. Chyba wszyscy kibice na stadionie zastanawiają się, czy Junior Plusz Polonii dowiezie ten jeden punkt do mety. Zobaczymy za dwa okrążenia. Jacek Gollob ciągle prowadzi. Niespodzianka, na pewno dopiero ostatnie miejsce w tym wyścigu Sebastiana Ułamka, ale też trudne zadanie przed Grzegorzem Czechowskim, aby utrzymać to trzecie miejsce przed tak doświadczonym żużlowcem. I tu na pewno nie tłumaczy Sebastiana Ułamka to, że wraca na tor po kontuzji. Teraz nieco szerzej w stylu Tomasza Golloba przy bramie wjazdowej do parkingu rozpędza się Ułamek bardzo mocno i wszedł pod ramię Czechowskiemu, ale poniosło go na zewnętrzną Czechowski do krawężnika, ależ niewiele brakowało, aby zderzyli się dwaj ci zawodnicy. Zwyciężył ostatecznie Jacek Gollob, drugi Artur Pietrzyk, trzeci Sebastian Ułamek, no i ponownie dał się wyprzedzić na dystansie Grzegorz Czechowski. dwadzieścia cztery do osiemnastu prowadzenie gospodarzy. Ryan Sullivan, Tomasz Gollob, Grzegorz Walasek i Mirosław Kowalik. Świetnie Tomasz Gollob, ale musiał się tam mocno napracować, żeby założyć się na Sullivana, a Kowalik jakby śladem Tomasza Golloba spojrzał teraz. Lider Plusz Polonii, gdzie jest jego partner, a Kowalik chyba za szeroko, tu trzeba było ściąć do krawężnika. No i wykorzystuje ten błąd Mirosława Kowalika Ryan Sullivan, ale Kowalik broni tej trzeciej pozycji przed Grzegorzem Walaskiem. Bardzo ciasno tu jadą trzej żużlowcy w wyścigu numer osiem. Tomasz Gollob daleko z przodu, on już nie będzie się oglądał za siebie, jedzie bardzo szeroko w swoim stylu. Teraz Ryan Sullivan zbliżył się nieco do Bydgoszczanina, a Kowalik już chyba ustabilizował trzecią pozycję i nie będzie miał problemów z odpieraniem ataków Grzegorza Walaska. Ten z kolei w sumie nie kwapi się do tego, aby atakować pozycję Kowalika. Tomasz Gollob No i proszę bardzo, jak walczą zawodnicy tu o trzecie miejsce w zasadzie jeszcze Walasek, atak ostatniej szansy, nieco w stylu Ułamka przed chwilą w wyścigu z Czechowskim, ale Kowalik w porę ściął do krawężnika i ostatni wiraż. Tomasz Gollob ponownie na jednym kole, trzy punkty, dwa Ryan Sullivan, jeden. Ostatecznie Mirosław Kowalik bez punktu, Grzegorz Walasek utrzymuje się, a w zasadzie powiększają bydgoszczanie prowadzenie. Teraz już osiem punktów, dwadzieścia osiem do dwudziestu po ośmiu wyścigach, a w dziewiątym Zbigniew Czerwiński i Rune Holta kontra Mark Loram i Michał Robacki. Świetnie Mark Loram, ale także dobrze dwaj częstochowianie, szczególnie w żółtym kasku Rune Holta, on już pierwszy, na drugim miejscu jedzie Czerwiński. Teraz świetnie Michał Robacki wywozi na zewnętrzną Czerwińskiego, robi miejsce Markowi Loramowi, czy Anglik wyjdzie na trzecią pozycję, tak jest. No i z wielkiej opresji wyszli teraz dwaj żużlowcy plus Polonii Bydgoszcz ze stanu jeden do pięciu zrobił się remis trzy do trzech, a byłoby na pewno groźnie, gdyby bydgoszczanie ten wyścig przegrali podwójnie. Holta z przodu mknie po trzy punkty, a bydgoszczanie już na pewno zadowolą się tym remisem, który wiozą w tej chwili, jadąc za Holtą, a przed Zbigniewem Czerwińskim. Czerwiński ponownie zastępuje Adama Pietraszko. Pozostało jedno okrążenie do zakończenia tego wyścigu. Nie mogą znaleźć odpowiedniej mocy w motocyklu i Michał Robacki, i Mark Loram. No ale Holta tam świetnie wykorzystał po zewnętrznej, już w pierwszym łuku rozpędził się i on zdobywa teraz trzy punkty. Dwa Michał Robacki, jeden Mark Loram, bez punktu Czerwiński, a więc remis trzydzieści jeden do dwudziestu trzech, prowadzenie plus Polonii po wyścigu dziewiątym. W dziesiątej gonitwie pojadą Ryan Sullivan, zastępujący w ramach rezerwy taktycznej Grzegorza Walaska i Ułamek kontra Mirosław Kowalik i Jacek Gollob. Świetnie Mirosław Kowalik ze startu. Tutaj przeszkadza i Sullivanowi, i jadącemu w żółtym kasku Sebastianowi Ułamkowi, ależ z łatwością poradzili sobie teraz z bydgoskim żużlowcem zawodnicy Top Secret Włókniarza Częstochowa, ale co najważniejsze dla kibiców Plus Polonii, to prowadzenie Jacka Golloba. Proszę spojrzeć, z jak dużą przewagą Jacek Gollob prowadzi teraz nad parą częstochowskiego Włókniarza. Drugi jedzie Ryan Sullivan, on próbuje, ale czyżby po raz drugi Jacek Gollob był pogromcą rezerwy taktycznej w drużynie Top Secret Włókniarza Częstochowa. Przypomnijmy, w wyścigu piątym, kiedy to Jacek Gollob przyjechał przed parą Holta Sullivan, a teraz Jacek Gollob dojeżdża W zasadzie kończy ten wyścig, bo to ostatnie okrążenie. Jacek Gollob ponownie przed Ryanem Sullivanem i Sebastianem Ułamkiem tym razem, a więc druga zmarnowana rezerwa taktyczna przez Top Secret Włókniarza Częstochowa. Niezadowolony z pewnością Mirosław Kowalik, że przyjechał dopiero ostatni, ale ważny remis. trzydzieści cztery do dwudziestu sześciu prowadzi Plus Polonia. W wyścigu jedenastym pojadą Czerwiński i Sullivan kontra Czechowski i Michał Robacki. Arcytrudne zadanie czeka parę bydgoskiej Plus Polonii. No i tak jak się spodziewaliśmy, częstochowianie lepiej ze startu i Czerwiński, i Sullivan. Michał Robacki teraz, ależ sprytnie przedziera się na drugą pozycję. Michał Robacki będzie musiał pewnie ściąć do krawężnika, żeby zamknąć nieco Czerwińskiego, a z przodu ciągle jedzie Ryan Sullivan. No i zobaczymy, czy Michał Robacki jest w stanie wyprzedzić Australijczyka, uczestnika cyklu Grand Prix, ale to już duża przewaga. Jedzie na drugim miejscu Michał Robacki, z łatwością wyprzedził Zbigniewa Czerwińskiego, a Grzegorz Czechowski zupełnie jakbym oglądał ostatni finał Srebrnego Kasku, w którym to właśnie jeździli i Czechowski, i Czerwiński. I zwykle rywalizacja wyglądała dokładnie tak jak teraz na torze, że Czerwiński był przed Czechowskim. No ale nic, to Michał Robacki na drugiej pozycji. Za, ależ defekt teraz Michała Robackiego, dramat tego zawodnika, dramat także kibiców Plus Polonii. Nieoczekiwanie Częstochowianie wygrywają podwójnie pięć do jednego przed Grzegorzem Czechowskim, a to na Państwa ekranach Michał Robacki. Wyglądało to tak, jakby zerwał się łańcuszek sprzęgła w motocyklu bydgoszczanina. No i strata dwóch punktów. trzydzieści pięć do trzydziestu jeden, już tylko czteropunktowe prowadzenie Plus Polonii, a w wyścigu dwunastym Loram i Tomasz Gollob, para Plus Polonii pojedzie kontra Rune Holta i Artur Pietrzyk. Pietrzyk z pierwszego toru, dalej Loram, Holta i Tomasz Gollob. Świetnie Loram, świetnie także Holta, jeszcze lepiej Tomasz Gollob na tym dojściu do pierwszego łuku. I dwaj bydgoszczanie na czele, choć widać teraz, że Rune Holta próbuje walczyć o drugą pozycję z Loramem. Sprytnie teraz pojechał Anglik, wywożąc Holtę na zewnętrzną, ale musi teraz przypilnować krawężnika, bo Holta lubi ścinać tak właśnie jak teraz robi na wyjściu z pierwszego wirażu do krawężnika. No i Mark Loram traci drugą pozycję. Teraz spróbuje ataku przy krawężniku. Z przodu Tomasz Gollob pewnie na prowadzeniu. Teraz Loram, czy zdąży odebrać pozycję Rune Holcie? Musiał jednak skontrować motocykl. Nie liczy się w walce o punkty Artur Pietrzyk. On jedzie czwarty, ostatni, bez punktu. Z przodu Tomasz Gollob, to, to zwycięstwo cztery do dwóch, także na pewno W ciemno wzięliby żużlowcy Plus Polonii przed startem do tego wyścigu, bo teraz Mark Loram walczy z niebyle kim, z Rune Holtą. To Norweg z polskim paszportem. Przecież od niedawna mistrz Polski właśnie na tym torze w Bydgoszczy. Tytuł zdobywał Rune Holta. Ponownie na jednym kole Tomasz Gollob, trzy punkty, dwa Rune Holta, jeden Mark Loram. Bez punktu Artur Pietrzyk, trzydzieści dziewięć do trzydziestu trzech. Ponownie sześciopunktowe prowadzenie przed biegami nominowanymi Plus Polonii Bydgoszcz. W pierwszym z biegów nominowanych w wyścigu trzynastym pojadą Grzegorz Walasek i Zbigniew Czerwiński, odpowiednio w kaskach żółtym i białym, a Plus Polonię reprezentują Jacek Krzyżaniak w czerwonym i Grzegorz Czechowski w niebieskim. Świetnie Grzegorz Walasek, dobrze także Czechowski wystartował, ale tutaj zajął się tym, aby wywozić pod bandę Czerwińskiego. Jest już na czwartej pozycji, a Czerwiński przedziera się, wyprzedza Jacka Krzyżaniaka, już dołączył do Grzegorza Walaska i żużlowcy Top Secret Włókniarza Częstochowa prowadzą podwójnie. Teraz poniosło na motocyklu nieco Jacka Krzyżaniaka, atakuje teraz przy krawężniku drugą pozycję Czerwińskiego. Jednak na tym dociągnięciu na prostej lepszy częstochowianin i ciągle pięć do jednego prowadzą goście. Jacek Krzyżaniak próbuje jeszcze, ale na pewno niełatwo jest jechać na trzeciej pozycji. Wtedy nie wiadomo, gdzie zaatakować. Czyżby znalazł takie miejsce Jacek Krzyżaniak, ale zamknięty natychmiast przez Walaska. Musiał nieco odpuścić gazu i wykorzystał to ponownie Czerwiński. A daleko, daleko z tyłu jedzie Grzegorz Czechowski. Ostatnie okrążenie w tym wyścigu. Nie zmienia się sytuacja. Walasek przed Czerwińskim na trzecim miejscu Jacek Krzyżaniak. No należą się brawa Jackowi Krzyżaniakowi za walkę w tym wyścigu. Szkoda, że ciągle jedzie na trzecim miejscu. No i stało się. Top Secret wygrywa pięć do jednego. Trzy punkty Walasek, dwa Czerwiński, jeden Krzyżaniak bez punktu, Czechowski czterdzieści do trzydziestu ośmiu. Tylko dwa punkty przewagi plus Polonii Bydgoszcz, a to już wyścig czternasty. Ułamek, Czerwiński kontra Loram Robacki. Bardzo dobrze Sebastian Ułamek ze startu, ale Loram teraz ścina do krawężnika. Po zewnętrznej tam próbuje rozpędzić się Michał Robacki. Ułamek ciągle prowadzi, ale na drugim i trzecim miejscu spokojnie jedzie para plus Polonii Bydgoszcz. Daleko, daleko z tyłu Czerwiński, który musi, e, chcąc nie chcąc, odczuwać e, trudy tego spotkania. Jest już na torze po raz szósty, że jedzie wyścig po wyścigu. W trzynastym zdobył dwa punkty, natychmiast zareagował trener Top Secret Włókniarza Częstochowa Andrzej Jurczyński, wstawiając Czerwińskiego w zamian za Pietrzyka w tym wyścigu czternastym, ale na nic zdała się ta zmiana. Teraz próbuje po zewnętrznej dobierać Ułamka, ale chyba już spokojnie dojadą to ostatnie okrążenie żużlowcy Plus Bydgoszcz.
Przed ostatnim wyścigiem, aż boję się pomyśleć, co będzie działo w tej gonitwie. Tymczasem i ostatni jest Czerwiński, czterdzieści trzy do czterdziestu. Doborowa stawka. Ryan Sullivan w kasku żółtym, Rune Holta w białym, Tomasz Gollob, Jacek Gollob w niebieskim. To ostatni wyścig, ostatni wyścig na torze w Bydgoszczy w ligowym spotkaniu tego sezonu. Najlepiej Tomasz Gollob, on wychodzi. A teraz Jacek Gollob. Na stojąco obserwują tę walkę wszyscy kibice na stadionie w Bydgoszczy. Sullivan wyprzedza teraz Tomasza Golloba, ależ blisko siebie cała czwórka. Nie w swoim stylu zupełnie. Gollob śladem Jacka przy krawężniku wychodzi ponownie na drugie miejsce, ależ niebezpiecznie potrącił chyba delikatnie przed nim kołem motocykl Jacka Golloba. Ale są ciągle bydgoszczanie na dwóch pierwszych miejscach. Sullivan trzeci, teraz spogląda Tomasz Gollob, gdzie jest Jacek. No nie zauważył teraz Tomasz Gollob, że przy krawężniku Ryan Sullivan, ale przymknął e, Australijczyka. No i znów Jacek Gollob wykorzystuje ten manewr swojego młodszego brata Bydgoszcz. Po pod Tomasz Gollob kask czerwony, Jacek niebieski i za nimi Rune Holta w białym i Ryan Sullivan w kasku żółtym. A Państwa wspaniałe e, zakończenie tego meczu, wspaniałe zakończenie całego sezonu na własnym torze.